Cześć wszystkim, ja jestem Mati i dziś...
Powiecie, że samobójstwo nagrywam filmik o Zdaję sobie z tego sprawę, że pod tym filmem będzie
Co się dzieje? Haju, czy to ty? To nie może być prawda!
Za, za, zaczynajmy!
Zrobię mały spoiler. Rafał po raz kolejny wstawia swoją najmocniejszą kartę. Hipokryzję.
w komentarzach będę ostro wyzywany i hejtowany. Ale szczerze nie dbam o to, bo to tylko YouTube.
Kręci film o tym, że ma w dupie hejty, podkreślając co i raz o tym, ile łapek dostanie w dół w otoczeniu bardzo smutnej muzyki.
Miesiąc temu, może troszeczkę więcej, Gargamel u siebie na fanpage'u udostępniał moje filmy. Ogólnie wyśmiewał się z nich, przez co jego widzowie wchodzili i minusowali.
Tak było, Rafale, ale nie wspomniałeś o tym, że w coraz to następnych swoich ambitnych produkcjach ciągle go podgryzałeś. W mniejszy bądź większy sposób.
Człowiek, którego uwielbialiście oglądać i dalej oglądacie, którego chwaliliście na filmie za bardzo dobre materiały. Ogólnie uważaliście go za zajebistego ziomka. Taki facet po kilku latach wyśmiewa was, wasze filmy i ogólnie razem ze swoimi widzami niszczy wasz kanał.
Okej, czyli to wygląda mniej więcej tak. Masz zgniłe jabłka, ale kupujesz od innego sprzedawcy takie dobre, czerwoniutkie, smaczniutkie, twarde. Z nadzieją, że on powie, że twoje również są dobre, bo tobie smakują jego. Wiesz, na czym polega onkologia? Na zwalczaniu raka. To nie jest tak, że pacjent idzie do lekarza, ten oznajmia mu, że ma raka, po czym poklepuje go po ramieniu i mówi: jest dobrze.
Sprowadza na mój kanał dużo negatywnie nastawionych osób, co wiąże się z łapkami w dół i niemiłymi komentarzami.
Łapki w dół mają za zadanie pokazać, że coś nam się nie podoba. Gdy ktoś zwraca uwagę na chujowy content, muszą się one pojawić. W końcu jak ktoś nagrywa filmy takie jak spierdalanie przed policją, kradzież roweru czy bycie najebanym w szkole, to jest taka jakby naturalna kolej rzeczy. Nie, Mateusz! On go nie ukradł. Przecież ten rower był bezpański.
Osobiście nie znam Gargamela, więc nie chcę mówić o tym, jaki jest, bo nie wiem. Chodzi mi o filmy, jakie on tworzy.
Teraz mówisz, że go nie znasz, że komentujesz tylko jego filmy, a na samym początku podkreśliłeś, że masz go za zajebistego gościa.
Dzięki temu zauważyłem, kto jest ze mną, a kto jest fałszywym frajerem.
Nie jesteś ze mną, jesteś fałszywym frajerem.
Napiszecie pewnie też, że sam nagrywam filmiki, parodie, w których śmieję się z dzieci. Fakt, jest kilka parodii na moim kanale, ale ja robię to w ogóle w innej formie.
Do, do, dokładnie, ja śmieję się z dzieci, a Gargamel mówi o dorosłych ludziach. Ja robię to lepiej, bo to tylko dzieci. Śmianie się z dzieci jest cool.
Nie niszczę nikogo, nie nasyłam swoich widzów na tą osobę, a Gargamel, udostępniając filmy u siebie na fejsie, nasyła dużą ilość swoich widzów.
Rafale, podobnie jak Kuba, dajesz odnośniki do oryginalnych filmów, więc każdy kumaty widz na pewno tam zajrzy.
A ci jak grzeczne pieski po prostu wchodzą, dają łapkę w dół i piszą jakiś zjebany komentarz.
To, że komuś nie podoba się, że kradniesz rowery, nie oznacza, że napisał zjebany komentarz, czy że jest posłusznym pieskiem.
Po prostu takie rzeczy są karalne i powszechnie tępione.
Pamiętam nawet na meetupie podbił do mnie ziomek i powiedział, że mam pozdro od Gargamela. I wiem, że te pozdrowienia nie były jakieś takie bardzo serdeczne.
Good job, Captain Obvious.
Jeżeli chodzi o mnie, to na YouTubie twórcy powinni sobie pomagać, a nie niszczyć i eliminować, żeby dojść na sam szczyt.
Chyba że chodzi o małe dzieci.
To tylko moje zdanie, które pewnie gówno was interesuje. Pewnie zapomniałem powiedzieć tutaj jeszcze o kilku rzeczach.
N- nie... Nie wspomniałeś o rowerze. Mateusz, chyba nas posłuchałeś. W końcu nie używasz tych głupich przesterów. Ahus!
Przestań do kurwy nędzy podgłaśniać te filmy, bo to było śmieszne raz, dwa, ale teraz już tylko o wkurwia, o wkurwia.